Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed niedzielnym meczem z drużyną Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Jest z nami trener drużyny P G F K Stal Mielec, pan Dariusz Marzec. Panie trenerze, bardzo prosimy o komentarz do niedzielnego spotkania.
No jest to pierwszy nasz mecz po dłuższej przerwie u siebie na boisku i na pewno zespół zrobi wszystko, żeby pokazać się z dobrej strony. Tydzień temu udało nam się dobrze rozpocząć tę rundę i mamy nadzieję, że tą passę podtrzymamy.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś ma jakieś pytania?
Panie trenerze, zespół z Niecieczy, dla nich to jest taki mecz bardzo ważny, bo żeby się liczyli jeszcze w grze o awans, po prostu muszą to zapunktować. Jak analiza zespołu z Niecieczy i na ile wam namieszał transfer, który został dzisiaj w Niecieczy ogłoszony?
Wiecie, każdy mecz jest ważny i zdajemy sobie z tego sprawę, więc y, to jest kolejny mecz z ważnych dla nas, ważny również jest dla Termaliki. Y, co nam namieszał? No, to namieszał w składzie Termalice, natomiast my musimy być na każdy wariant przygotowani i tak też do tego podchodzimy. Y, mam nadzieję, że wszystko, tak jak powiedziałem, y, uda się tak, jak chcemy to rozegrać.
Po meczu w Grudziądzu zdrowotnie wszystko dobrze?
Wszyscy są zdrowi, wszyscy gotowi do gry. Doszedł nam jeden zawodnik, który pauzował za kartki, Dadok, także z tego się cieszymy.
Chciałem spytać o młodzieżowca. W Grudziądzu Szymon Stasik i Łukasz Seweryn. Kto jeszcze z tej szerokiej grupy mógłby, jest najbliżej może występów?
Znaczy, mamy kilku młodzieżowców, ale to kto będzie, to każdy tydzień przynosi yy, odpowiedź, także z młodzieżowcami na pewno tutaj będziemy rotować. Kto najlepiej wygląda, ten jest w tym momencie w ścisłej kadrze meczowej, a kto wchodzi, to też zależy od wyniku meczu i przebiegu meczu.
Dużo się mówiło o ewentualnym jeszcze transferze obrońcy. Wiem, że to już po okienku. A rywalizację wygrał faktycznie Lisowski z Bodziochem. Czy to jest dyspozycja dnia?
Znaczy, to jest dyspozycja dnia, bo tutaj cały czas rywalizacja jest i, i jak to będzie wyglądało dalej, to zależy tylko od nich. Tutaj jest, każdy tydzień przynosi rozwiązania, a ja dopiero przed samym meczem jestem, powiedzmy, pewny, jak, jak, jaką jedenastkę wystawiam, więc to jest podjęte przed samym meczem.
Jak wygląda sytuacja z certyfikatem Kaspra Sadłochy?
No na dzień dzisiejszy go nie mamy, być może dzisiaj będziemy mieli, także to też się wyjaśni w najbliższym czasie.
A czy on jest w takiej formie, że gdyby ten certyfikat się pojawił, to on jest brany pod uwagę w kadrze meczowej?
Oczywiście, że jest brany pod uwagę, wygląda nieźle. Z pewnymi rzeczami, jego zaległościami już daliśmy sobie radę, nadrobiliśmy, także czekamy tylko na certyfikat.
A z Mateuszem Makiem wszystko w porządku, bo on został w przerwie już zmieniony w Grudziądzu.
Z Mateuszem Makiem jest wszystko w porządku, tak jak powiedziałem, wszyscy są zawodnicy zdrowi, natomiast no, to jest takie, powiedzmy, chuchamy też na zimne. Mateusz po rundzie jesiennej tam odczuwał pewne dolegliwości. Ten okres przygotowawczy troszeczkę inaczej przepracował. Jest w tej chwili zdolny do rozegrania dziewięćdziesięciu minut bez dwóch zdań, natomiast tutaj bardziej to jest taka profilaktyka. Jeżeli jest możliwość, odpuszczamy jemu, a mamy zawodników, tak widzimy, kadra szeroka jest dosyć mocna. Mamy dobrych, nie powiem zmienników, mówię zawodników w całej naszej osiemnastce, dwudziestce. W związku z powyższym możemy sobie tym rotować.
Dziękuję.
Ja jeszcze wrócę do Termaliki Nieciecza. Proszę, jakby pan mógł, pan trener mógł powiedzieć, e, jakie są najmocniejsze strony drużyny Termaliki, na co najbardziej zwracaliście uwagę, a także jakich piłkarzy najbardziej analizowaliście przed najbliższym meczem?
Na pewno tego nie powiem, bo to jest nasza tajemnica, kogo analizowaliśmy, jak wyglądają. To po to, po to zespoły robią analizę, żeby to y, mieć dla siebie, a nie żeby y, powiedzieć na szerszym forum, bo co to by była za analiza.
To ja może spytam inaczej. Przy po meczu w Grudziądzu było dużo tego ochów, achów, e, chwalenia Stali Mielec, a dużo znalazło się elementów do poprawy po tym meczu w analizie?
Znalazły się. Były takie momenty, gdzie patrzyliśmy, faktycznie popełnialiśmy błędy. Nawet w dobrym meczu zawsze się popełnia błędy i to sobie wyciągnęliśmy na analizie naszej pomeczowej i zwróciliśmy na to uwagę.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Nie wszystko.
Jeśli nie, to bardzo Państwu dziękuję za obecność i zapraszam już w niedzielę o godzinie dwunastej czterdzieści. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.